dwadzieścia pięć lat temu, dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, w tragicznych okolicznościach zginęli dwaj strażacy z O S P Żabiny, Paweł Kruszewski i Stanisław Gross. Dziewiętnastoletni wówczas i dopiero od trzech miesięcy służący w Ochotniczej Straży Pożarnej druhowie bez zawahania pobiegli ratować rannego kolegę, poświęcając przy tym własne życie. Gmina Rybno upamiętniła to wydarzenie wyjątkowymi obchodami, a uroczystości rozpoczęły się mszą świętą i modlitwą przy grobach poległych strażaków w miejscowości Koszelewy.
Dzień bardzo niezwykły, ponieważ dzisiaj wspominamy dwóch druhów, którzy oddali swoje życie, ratując swojego kolegę. Myślę, że to jest dzień ważny dla strażaków, ważny też dla lokalnej społeczności, dla tej małej ojczyzny, ale myślę, że też jest ważny w takim wymiarze religijnym. My się spotkaliśmy po to, aby się pomodlić w ich intencji, poprosić dla nich o życie wieczne, a dla nas też stali się przykładem, że można takie bohaterstwo realizować każdego dnia, przez to, że jesteśmy gotowi dobrze spełniać zadania, które przed nami stają. Oni wykonywali to, co do nich należy. Byli strażakami Ochotniczej Straży Pożarnej, otrzymali zgłoszenie, wyjechali na akcję, a jeśli była taka potrzeba, oddali swoje życie, żeby ratować swojego kolegę. Myślę, że to jest też przesłanie dla nas, abyśmy bardzo dobrze, tak jak umiemy najlepiej, wykonywali te zadania, które, które przed nami stawia życie.
Ta tragedia, która wydarzyła się dwadzieścia pięć lat temu, świadczy o tym, że służba strażaka to wielkie niebezpieczeństwo, trzeba być przygotowanym na wszystko. Natomiast widać, że to zdarzenie losowe, nikt nie mógł przypuszczać, że może tam tkwić zagrożenie śmiertelne. Wielkie poczucie solidarności, jeżeli chodzi o niesienie właśnie pomocy, koleżeńskie działanie spowodowało tragedię, ale taki jest wymiar służby. Dlatego wielki hołd, wielkie słowa uznania młodym strażakom tutaj z jednostki Żabiny, całym rodzinom, które z pewnością do tej pory jeszcze nie mogą pogodzić się z tym losem. Ale też wielkie uznanie dla kolegów, dla kolejnych pokoleń, dla samorządu, dla pana wójta, bo przecież ta pamięć jest tutaj kultywowana i w tym duchu jest wychowywana młodzież strażacka. Myślę, że te ofiary, które są oczywiście tragedią, niosą jakieś przesłanie przestrogi i wielkiego obowiązku dobrego wyszkolenia, dobrego uposażenia, dobrej wiedzy, aby mieć też to przeświadczenie, że zagrożenie z każdej strony może na nas po prostu uderzyć i, i przynieść tragedię. Także hołd dla druhów, hołd dla rodzin, wielkie uznanie też dla całej braci strażackiej i samorządu tutaj lokalnego, bo ta pamięć trwa wiecznie. Ciekawą kwestią było też przesłanie młodego księdza, który jakby wskazywał, że ratując jego ojca, po prostu w jakiś sposób dalsza historia życia tej, tego ojca i tego syna przyniosła takie powołanie kapłańskie, które też z pewnością w modlitwie jest bardzo mocno zabiegane i, i, i tworzone dla tych ofiar strażaków, młodych druhów. Wielka, wielka pamięć tym bohaterom, którzy oddali swoje życie, ratując swojego starszego kolegę.
Czasami mówi się o tym, że są rzeczy, gdzie najpierw trzeba się kierować rozsądkiem i własnym bezpieczeństwem, a dopiero później pomagać. Natomiast wtedy, kiedy zagrożenie jest dla kolegi, który też udziela tej akcji ratunkowej, czasami ten rozsądek przestaje działać i nie wiadomo, czy była możliwość, żeby tego uniknąć, ale podejrzewam, że przy krótkim pobycie jeszcze w straży pożarnej i przy tym, że nie o wszystkich rzeczach można było decydować, nie wszędzie były odpowiednie zabezpieczenia i brakowało sprzętu. W tamtych czasach brakowało strażakom sprzętu. Myślę, że no taki był rezultat.
Myślę, że warto pokazywać tych, którzy poświęcili swoje życie, żeby ratować innych. Myślę, że ci ludzie powinni być dla nas wszystkim wzorem, że są rzeczy nawet ważniejsze od ludzkiego życia, że miłość do bliźniego, że poświęcenie, że chęć pomocy innym jest czymś nadrzędnym. To też pokazuje, że strażacy ochotnicy są bardzo potrzebni, że czasem ryzykują swoje życie, aby ratować życie innych i za to musimy być im wdzięczni i musimy pomagać. Musimy pomagać tym strażom ochotniczym, aby one mogły jak najbardziej się rozwijać, aby mogły chronić bezpieczeństwo innych, będąc jednocześnie sami bezpiecznymi. Dlatego inwestycje w sprzęt są niezmiernie istotne, ale musimy pamiętać o tych, którzy polegli, tych, którzy w Żabinach, dwóch młodych, dziewiętnastoletnich chłopaków zginęło, żeby ratować innych.
Myślę, że możemy spokojnie powiedzieć, że oddaliśmy cześć naszym kolegom strażakom, którzy dwadzieścia pięć lat temu ponieśli największą ofiarę, czyli zginęli, ratując życie swojego kolegi. Myślę, że taki dzień też refleksji Nie tylko dotyczący samego zdarzenia, samych, samych tych wydarzeń z dwunastego sierpnia dziewięćdziesiątego szóstego roku, ale też procesu, jaki przeszła i Państwowa i Ochotnicza Straż Pożarna przez te lata. Przez te dwadzieścia pięć lat zmieniło się bardzo, bardzo wiele.
Bardzo podniosłe wydarzenie. Czcimy pamięć naszych bohaterów, Pawła i Stanisława, którzy dwadzieścia pięć lat temu no, złożyli największy dar, jakim jest życie ludzkie, ratując innego człowieka. Rzecz niebywała. Oni, oni mieli to szczęście, że, że są bohaterami, że, że przejdą do historii, są już w tej historii jako bohaterzy, wielcy ludzie. I w tej chwili wszyscy ich musimy naśladować, powinniśmy ich naśladować, żebyśmy w sytuacjach próby potrafili się tak zachować jak, jak oni. Wielkie, wielkie wyrazy wdzięczności dla rodziny, dla mam, dla ojców, że potrafili tych chłopaków wychować w, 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 tak, w, taki, w takim poczuciu cnoty, ofiarności na rzecz innego człowieka. Wielka sprawa. Ponadto dzisiaj otwieraliśmy też lokalne Centrum Aktywizacji Społecznej. Też łatwiej nam jest pozyskać pieniądze na, na tego typu inwestycje, jeżeli mamy aktywnych ludzi, a w Żabinach nie brakuje aktywnych ludzi, którzy potrafią zainspirować, którzy potrafią no, dodać tego paliwa, dzięki któremu możemy otrzymać pieniądze i te inwestycje realizować, typu lokalne Centrum Aktywizacji Społecznej, czy też wyposażenie dla strażaków, a jednostka O S P w Żabinach jest wiodącą jednostką w powiecie, zawsze na nią można liczyć i taka no, mądra, jest dużo ciekawych strażaków, którzy fajne rozwiązania podpowiadają. Ostatnio naczelnik zasugerował nam, że powinniśmy mieć program e-remiza, w remizach przynajmniej, które są w jednostkach w krajowym systemie. Oczywiście podjęliśmy tę inicjatywę i, i, i to już montujemy. Ponadto w, w, razem ze starostą będziemy realizować ten program, też zainicjowany tutaj, żeby kobiety szkolić na pojazdy y, ciężkie, żeby mogły pro, prowadzić te, tak, takie samochody, jak stoi za moimi plecami, bo często przybiegają strażacy, a nie ma kierowcy, który miał na nie uprawnienia. I, i nasze kobiety są tutaj, potrafią jeździć takimi samochodami, tylko potrzeba dokumentów. A stąd wyszła ta inicjatywa, że, że przeszkolmy dziewczyny, dajmy im dokumenty i one dojadą i zrobią to nie gorzej niż mężczyźni.
Myślę, że przy tych zabezpieczeniach i przy tym sprzęcie, który mamy, na pewno, na pewno nie wyglądałoby to tak jak, jak wtedy. Przede wszystkim odpowiednie obuwie, przede wszystkim odpowiedni Sprzęt dielektryczny, tak? Czyli posiadamy urządzenia wykrywające napięcie elektryczne, posiadamy urządzenia, które, w którym w prosty sposób możemy zabezpieczyć linię energetyczną. Bezpośrednie wyposażenie strażaków, czyli, czyli tak zwane nomeksy, tak? Czyli ubranie to, to główne bojowe, rękawice, hełmy. Niestety, no, sytuacja wtedy, szczególnie w Ochotniczych Strażach Pożarnych, wyglądała tragicznie, jeżeli chodzi o te, o te wyposażenie.
Po przemówieniach i wręczeniu odznaczeń strażackich uczestniczący w uroczystościach goście zostali zaproszeni na projekcję filmu dokumentalnego Boso po śmierć, który specjalnie na tę okazję przygotował portal Moje Działdowo. Jego premiera odbędzie się już wkrótce w internecie. Już dziś zapraszamy do oglądania.